To co, ja za tobą?
Nie, nie, nie. Ja mam kamerkę, to wiesz.
Co pojebało cię?
Nie jedziesz pierwszy. Masz singla.
A ty wiesz, ile korbić?
2,5 i będzie i dolecicie.
Dobra. Dawaj.
Czemu ja? Nagraj swoją glebę. Jeden.
Dobra, trzy, dobra. O! Kurwa! <laughs> Też skejsowałem. Dawaj.
Czekaj, bo wieje. Muszę poczekać. To co, od razu drugą próbujemy?
No.
Chuj wieje. Nie tak jak u nas.
Dobra, chyba będzie git.
Co już?
Dawaj, no.
Ja pierdolę.
O!
Poślizgnąłem się.
O! O kurwa!
O kurwa. Co jest 5? <laughs> Kurwa mój łeb.
Chciałbym powiedzieć, że pozdrawiam Czepino całe.
Co jebać?
Enduro boy! Bydgoszcz. Mefedron.
Benę na YouTubie?